Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony y, ten Swager Doge. Nie jestem po prostu dzisiaj jakby w sosie, no. Y.
I ja.
I Darek ze mną tutaj, tu polski pies.
Czyli polski pies.
Ym, możesz na to jeszcze wjechać.
No co? Na to?
No.
Nie.
Nie rozwalisz się.
O no, no. Okej.
Oczywiście tu, tu ta kulka, która się kręci, to Darek.
No.
Nagrywam, bo... No po prostu, jak mój brat nagrywa, to może ja też bym nagrał. I dlaczego nie używam intr?
What?
Bo po prostu nie wiem, y, jak je montować. Jeżeli chcielibyście, ktoś, ktoś z was tam chci chciał, monto chciał dla mnie montować filmy, to y, bardzo bym prosił, bo naprawdę <laughs> ja nie umiem. Ja nie umiem montować tych filmów, a to była moja reakcja po prostu.
What the? Patrz.
Darek, to jest mój, to jest mój, więc zostaw go.
Widzicie mnie?
Tam jest koło mnie.
O, Wektor cię zje.
Jeżeli chcielibyście z nami zagrać, to oczywiście zapraszamy.
Na serwer Europa, na nie, zawsze niestan- czasami niestandardowe gry, my zawsze przyjmujemy.
Ja mam już dwudziestu siedmiu przyjaciół. Ja oczywiście jestem w drużynie z, z, z tym Nebyleusem Gamerem. Jeżeli, oczywiście dzisiaj zrobię polecajkę. Nakarmiłbyś mnie, wiesz? Dzięki. Zrobię dzisiaj polecajkę, więc piszcie kogo, y, kto chce być polecony dzisiaj.
Ja.
Nie ty.
Ja.
I tak cię polecę, wiesz.
Mm.
Yy, tylko napisz w komentarzach, żeby nie było, że, że jesteś moim bratem i cię dlatego wybieram. Oczywiście ja jestem tutaj, y, polecam y, tutaj ten.
Lol. Ja też będę miał polecajkę.
Polecam tutaj, y, jeżeli ktoś ma Clash of Clans i chciałby ze mną być w drużynie, y, to wejdźcie na Czerwone Smoki, ja tam jestem koliderem.
O, Lucja!
Lucan jest? A, Luca, N G Luca. To koleżka. Nakarm go.
Okej, mam z nim sojusz. Ty mu też pokaż sojusz, bo cię zjem.
Ej, ej, ej.
On ci musi pokazać sojusz.
A się łączę. Za pięć sekund. Nie rozdzielaj się na mnie. Nie, nie ty. Nie! Ś!
Zaraz ci oddam.
Dobra. Gdzie, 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 gdzie? Mniam! Oczywiście, mm, jeżeli ktoś by chciał z polskim psem być tutaj, czyli moim bratem Darek, yy, to, yy, no wiem, to jest w drużynie F C Polska.
What the fuck? Nie jedz go. F C B Polska.
F C B Polska.
Oczywiście ja dopiero co zacząłem to, w to grać.
Więc nie jest zbyt tak koksu, koksu O P.
Ani ty.
Ja nie, ja jestem taki O P bardziej niż ty.
No, to można powiedzieć, że jesteś bardziej O P niż ja.
Oni leftują z naszego klanu, a później chcą wracać.
Mhm.
A ja właśnie obok y, mam Clash of Clans odpalone, bo na telefonie gram. Ja oczywiście też gram na, y, też na telefonie w tego, więc y, to jest mój na razie, żebym nagrywał, to jest ten level, a tak to mam dziewięćdziesiąty trzeci level.
O nie, no. Patrz, jakie ja mam.
Darek ma czterdziesty siódmy.
Nie. Nie, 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 pokaż widzom. Żeby był wiadomo.
siedemdziesiąty czwarty?
Żeby był wiarygodny.
siedemdziesiąty czwarty.
Mhm. What the fuck? Nie jest mój mojej kuleczki.
Ej, daj, muszę pokazać, muszę się pokazać całej okazałości.
Nie! Nie!
Moim widzom.
Ja cię zjem!
To nie jest Lucji.
O, o Luc! Dobra, ja nie mam...
Wygrał Darek. Lucy chyba się odłączył.
Jaki? Mhm, nie.
Lucjan? Lucjan, czy ty jesteś?
No, Lucjan, zaraz ci powiem, czy jest.
Lucjan!
Jest!
Jest?
Lucja. To mi sobie.
Lucjan! Ja będę mówił do niego Lucjan, oczywiście.
Jej!
To jest mój na razie taki początkowy jakby level. Anioły grubasów. Dawaj.
Jakich aniołek grubasów?
No bo y, Gigi i grubasy są, nie? Tam y, Gigi, grubasy, co mi przyszło? Co mi przyszło?
What the...
No, y, y. Odpowiedź A. Nagrywać dalej. Do ciebie?
Odpo... <laughs> Nie wiem. Pewnie tak. What the fuck? Nie mamy sojuszu, nikt nie ma sojuszu. Nie zawierać sojuszy!
Czekaj. A
Jo pierdziu!
M R E C O R D I N G.
Nie wiadomo, czy to jest...
I'm recording.
Nie, to wiem.
Ja teraz na wstępie polecę y, kanał mojego brata, żeby nie było.
Jo!
Jeżeli lubicie oglądać y, Minecrafta takiego na Xboxie, to mówcie.
Xboxie będzie...
Ja mam sojusz z N G, więc
Nie! A! Panie!
weź się zatrzymaj i jedziemy wszyscy.
Panie!
Masz, ja robię, ja biorę.
Lol, jak się nazywa? Jak się nazywa?
Lucja N G.
Nie!
Ło, masz.
Zjem kathola, patrz, gdzie jestem na pierwszym miejscu.
Dobra. Mhm. Ty ma, bo to masz dziewięćset. Ja mam jasny ekran. Czekajcie, bo może ludzie, bo ja zmienię, wiecie?
Nie!
Yy, tutaj, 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 tu. N Lucja. Ja sobie zmienię.
Dobra, mamy sojusz, tylko nie jest mnie.
Żeby... Nie, nie, nie.
No to nie na tym masz zmienić.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Tylko na...
Gdzie ty jesteś?
na...
Tu jest F F A czasowy. Tu se zmienię. Yy, siatka biały, ma być ciemne gwiazdy. Jeżeli was raziło, to przepraszam, ale zmieniłem dla moich widzów, czyli dla was.
Zjem pety ora. Czy widzę potwora.
Oczywiście yy, ja nie, nie wiem, czy będę nagrywał właśnie mm, już teraz Akinatora.
Od razu po tym odcinku?
Już koniec, koniec z Akinatorem. Przepraszam, jeżeli ktoś lubił serię, ale oczywiście jeżeli chciałbyś coś innego, nie wiem, coś na tutaj oczywiście na Androida, bo ja mam tego Androida właśnie, to pisz, to spróbuję to załatwić i byśmy sobie pograli.
Ja, ja mam pytanie, piszcie u mnie pytanie, co ja mam nagrać, bo tam będzie inna seria z innych gier. Piszcie mi, co mam zainstalować na Arka telefonie, czyli mojego brata. Yy, bo na razie do, dostałem tylko trzy komentarze tam.
Gisiel, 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 kisiel zjadłbym właśnie. Wszyscy tańczą tutaj. Oczywiście, jeżeli chcielibyście zobaczyć mój zamek tutaj, o, bierz, bierz i bierz. W Clash of Clans to ym, ja będę tutaj.
Puch.
Dzięki, dzięki, Łucja. O, powinna się nazywać Łucja. Yy, ja tutaj mam zamek taki troszeczkę przystosowany do takich ataków, ale jeszcze będę ulepszał.
Się zjem. A ja, no i mam, ja mam jeszcze.
Mm, na razie będę Town Hall ulepszał, bo na razie nic nie mogę z nim, nic nie mogę już dodać.
Puch. Już się mnie nie mieli.
Bo to śmiecie.
Kathola zjesz? Wiesz, że ja cię mógłbym zjeść teraz?
Śmieciu, nie zjadłbyś mnie, bo my nagrywa. Bo ja nagrywam. Czekaj, odpisał mi, czekaj.
No, no.
Boże, śmieciu jeden.
Chciałem, żebyś to wziął na siebie, śmieciu.
No sam jesteś śmieci, czekaj. Um, oddaj, bo widziałem.
<laughs> Znowu?
I'm recording, no. Nie się... Oj, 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 ale lag.
Hej, o. No ja też miałem laga.
Tutaj, um, odpisz! Będziesz na...
Ile nagrywasz?
Ja osiem minut już. Nie wiedziałem, na, naprawdę szybko mija czas.
No to jest.
Więc macie wyjść na dwór. Ym, wyjść na dwór, pobawić się.
Zjeść się. Znaczy zjeść ciastka.
Pobawić się. Pobawić się. No nie, ja nagrywam.
Nie. Nie. Jest.
Ej, daj mi teraz wygrać na odcinek, please.
Nie, Lucjan mnie zje.
Luzian.
Lucjan. Jo pierdziu. Co? Sio, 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 posuń się.
Nie, ja go zjem, ja go zjem.
Ja cię zjem.
Ej, nie jedz mnie, nie. No nie, no nyga, no skończony nyga.
<laughs> Raczej ty.
Raczej ty. Y, bo... Mm, no ja miałem wygrać, wiesz, na odcinek.
Tak, jestem i tak pierwszy. Masz. Gdzie jesteś? Szybko!
Nad tobą, nad tobą.
Ja się łączę za trzy, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. <laughs> I wygrałem! Tak, na odcinek wygrałem.
Dałem ci, dałem ci się zjeść.
Ale na odcinek wygrałem. To jest tiny?
Nie, nie. Ta, small.
Small? A ma być tiny.
<laughs> Dlaczego?
Bo jest fajniej, więcej tak... Nie, Lucjan.
Bo Lucjan, nie masz chyba z nim sojuszu.
Nie mam już, bo mnie zjadł, albo mi odda teraz. Lucjan, dzięki Lucjan, ale czemu rzucasz na wszystkie strony? Co ty masz nieopanowane łyżkę? A w ogóle, czy ktoś z was ma mikser? Bo ja nie mam.
Masz.
Nie mam miksera.
Ale na Nebleusie? Czy w realu?
W realu. Ja nie mam. Mm!
Nebleus God!
Podłączył się?
Mhm.
Daj, daj!
Czekaj, sojusz?
Au!
Sojusz?
Nebleus God?
No Nebleus God tutaj. <laughs> No naprawdę, viva.
Na, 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 na.
Wiesz, że ja cię zjem, jeśli mi nie dasz sojuszu?
Czemu go jesz?
Nie, bo nie daje mi sojuszu.
Dał.
Nie dał.
Dał, tylko ja wziąłem.
Czekaj.
No, Jarek. Nie mam z tym już sojuszu. Jesz mojego przyjacielka.
<laughs> No cio za...
Coś za coś.
Cio za co?
Co za co, co za co, co za co za coś. Ja tutaj sobie dodam Nebleu.
<laughs>
O, mam go. Master.
Masterpiece, nie jedz mnie!
mister Peace.
Mister, Mister Kupa mnie zje.
Czyli?
Mister Pan. O, dzięki, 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 dzięki.
mister Nebleus God, masz, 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 masz. Tam, na górę! Czekaj.
Pobawicie się z nią chwilę?
Tak.
Bo my zaraz jedziemy, Minka.
No dobra, R, C, O, R, D, I, N, G. I'm recording.
A no co, patrz, nagrywamy, nagrywamy, Aurecia. Chodź, przywitaj się z YouTube. Przywitaj się z YouTube. No chodź.
Ej, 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 ej. No łącz się.
Uuu. Nie, kur... Matrix, co za...
Ale ja tego nie chcę, wiesz?
Nie, przegrałem na odcinek.
Przegrałeś na odcinek?
Hmm?
Ej, no Matrix, no. Matrix jest pierwszy.
Teraz nie, wyłącz czat, proszę, bo...
Będziesz przeklinał, a ja i tak go włączę.
Mm. Napisałem fo. Ale mi to poprawiło. <laughs> Nie patrz.
Patrz. Naprawdę. Naprawdę taki z siebie niby mm, fajny ziomuś, a naprawdę nie.
Ma la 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 la. Nie, koniec.
Nie.
Koniec.
O, Nebleus God.
Koniec. Koniec, koniec tego odcinka. Przegrałem.
Dobra, ja sobie, ja sobie coś nakręcę.
Ehm, no, dzisiaj po, u mnie się pojawi polecajka. Jeżeli chci-, chcielibyście być w polecajce, yy, to piszcie w, u mnie w komentarzach.
A masz Olafa. Masz grubego ś...
To was polecę. Wybiorę tam kilku. To polecę później.
Czekaj.
Yy, tutaj... Mm,
Łe, po...
to by było chyba na tyle z tego odcineczka, wiecie, bo jedenaście minut dłużej zrobiłem niż zwykle. Żartuję. Trzech minut nie nagrywam. No raz nagrałem, ale nie nagrywam już. Oczywiście vlog się pojawi u mnie, tylko nie wiem kiedy, ale się pojawi.
<laughs> Aurencia.
Będzie skakać na bombę! Bierz. Hej, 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 co ty wyprawiasz? Masz, masz, masz. I'm recording, I'm recording, czekaj.
What to? A Martinek tu ma super V I P a.
Czekaj.
Dawaj mi super V I P a!
A... Ej Boże. I'm R E C O R D I N G.
Czy ja nagrywam?
I'm recording.
Czekaj. Napiszę Martinek, oddawaj super V I P a. W A R T T I N
<laughs>
N. Nie. O D D A W I. Oddawaj.
Cukierki! O nie, Lucjan! Dzięki. Nie, nie! Nebleus, dzięki, że mnie próbowałeś ocalić. No to byłoby chyba tyle z tego odcineczka tutaj. No, na razie tyle. No to cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Siemka.
Cześć!
Siema!